Cześć!
Sama widzę, że potrafię wydać kupę kasy na coś kompletnie niepotrzebnego.
Witam Was na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam moją kolekcję L P S-ów i domek, który mam tu, ale zaraz Wam wszystko pokażę, co i jak.
Julia pozytywnie mnie zaskoczyła. Dobrze o mnie świadczy, że potrafię przyznać się do błędu.
Najpierw to otworzymy pudełeczko.
Ciekawe tylko, czy to niesłomiany iść stanowisko w ulubionej restauracji żoną i zaproponować spacer golf.
Dobra, otworzę pudełko. Teraz wysypiemy wszystkie L P S-y.
Tylko to nie zmieni
Co prawda miałam ich więcej, ale troszeczkę mam młodszego brata i mi trochę je pogubił.
A czuję się, jakbym wróciła z innego świata. Chociaż tak naprawdę nie mieliśmy pogody. U ciebie jak w pracy?
No ale pogubił tylko dwa z tego, co tu widzę.
Domknąłeś sprawę z tą trudną klientką? Tak. Zmieniłem inwestycje na bezpieczniejszy model i jest zadowolony.
Ale chyba już wszystkie odnalazłem, ale tak.
Twojemu koledze bardzo na tym zależało.
Ja je wszystko ustawię i widzimy się za moment.
Jest na Sara. To wracając do naszego pojazdu.
Dobra, ułożyłam już wszystkie L P S-y i to jest oto, pokażę wam kolekcję.
Lećmy nasienie i płynnie klatę. Pięć warstw. Maxiku. Na bogato.
Są moje ulubione L P S-y.
Antyperspirant Nivea Elegant White Silky Smooth z kojącymi składnikami odżywczymi. Możesz go użyć od razu po goleniu i cieszyć się jedwabiście gładką skórą. Bez alkoholu, bez drażnień.
I są trzy małe.
Przeciwpotne ubrania.
Miał, a, wiem, wiem, brakuje mi jednego.
Antyperspirant Nivea Elegant White Silky Smooth.
Jeszcze miałam takiego skunksika, ale nie wiem, gdzie jest. Mam tak, takiego koteczka,
Męczyć albo mogę wziąć objawy.
taką małą sówkę od tej sówki. W sumie nie pokazałam. O, i tutaj się wkłada. No i taką małego koteczka. To jest moja kolekcja L P S-ów. Dobra, porozkładam je w domku. Dobra, rozłożyłam teraz wszystkie L P S-y. I tak, to jest taka jakby dwa, dwa, dwie kanapy, fotele albo i nawet łóżko. Tu jest łóżko. Yy, tu jest teraz yy, jajeczko. Tu są poustawione L P S-y. Takie to są na serio takie drapaki. Tutaj jest legowisko dla piesków, dlatego włożyłam tutaj dwa pieski. Tutaj dwa pieski poszły tu. Mam tu taki fotel z, no, z rolki i kanapę zrobioną już, bo była kupiona w innym domku. I siedzi tu kotek i sówka. No i lustereczko, w którym się przegląda mój konik. No i to wszystko tak oto wygląda. Teraz wyciągnę te wszystkie rzeczy i wam pokażę, jak w ogóle ja to zrobiłam. Ale wam powiem, a nie pokażę, bo no niestety nie, nie nagrywałam tego akurat jak robiłam, bo no trochę mi to długo zajęło, ale wam zaraz pokażę, jak to wszystko było zrobione. Widzicie mnie już za chwileczkę. W sumie wam zapomniałam powiedzieć.
Finansowo swoją rozrzutną siostrę.
W sumie wam teraz powiem, jak ja te to zrobiłam.
Skarbek, w czym problem? Mam więcej niż potrzebuję.
To w sumie są torebki dla lalek Barbie.
Kobieta zwierza się koleżance, że Tomasz rozdaje pieniądze rodzinie.
O.
Trzeba przyznać, trzydziestotrzylatka jest gastrologiem i bardzo dużo pracuje, co nie podoba się jej mężowi.
Bo to jest tak, bierzesz butelkę, odcinasz ten dół, bierzesz jakąś akurat taką wstążkę, przyklejasz klejem. No i masz dwie torebeczki dla lalek Barbie, albo właśnie takie foteliki jak dla L P S-ów.
Tomasz starannie oddziela życie prywatne od zawodowego, dlatego czuje się niezręcznie, kiedy zastaje za swoim biurkiem kolegę z pracy.
Albo nawet i też dla LOL Surprise, jak to tam woli. Tu to jest lusterko od, po prostu od, no,
Nie, nie, to potrwa tylko chwilę. Tomek jest jeśli chodzi o wielomilionowe inwestycje, potrzebuję jego małej rady.
Julia znów prosi o pożyczkę.
od cieni do oczu, bo się odczepiło i nie mogłam tego już dalej przyczepić, a poza tym te cienie się już skończyły, więc no.
Dasz jej te pieniądze, to będzie źle rozeznane. Mam dosyć tego, że ignorujesz moje zdanie. Dorota mdleje w pracy. Zanim znajdzie takie, żeby zwolniła. Kobieta popada w konflikt z teściową.
Mm.
Szkoda, że nie nauczono Julii, że należy szanować pracę innych i nie można nabrać o pieniądze.
Mm. Wzięłam to teraz do L P S-ów i jest takie lusterko.
Kolega z pracy nachodzi Tomasza w domu.
Powinnaś jej złożyć nową propozycję, żebyśmy jej nie stracili.
Dorota po namowach męża siada z jednego etatu.
W ogóle sobie zrobiłam teraz grzywkę i moim zdaniem mm, ładniej mi w grzywce.
Kino znajomi. Trzydziestotrzylatka jest zaskoczona, zastając Tomasza w domu w środku dnia.
No. Tak, odkładamy tu.
Nie miałem z nim do roboty, będę się
Bierzemy tą oto kanapę. Kanapa już była zrobiona, dostałam ją na urodziny razem z innym domkiem na dziewiąte urodziny. To jest plastikowa, najzwyklejsza, kupiona w zestawie kanapa. Jak chcecie, to możecie sami. To jest zrobione, jak macie rolkę papieru, to potem to w, składacie to normalnie, robicie kółko, wycinacie jeszcze jedno kółko, potem ja to akurat obkleiłam papierem, ale możecie też czym innym, bo ja chciałam białe, a nie miałam innej takiej białej wstążki. To jest od zestawu z L P S-ów. Tutaj jest taś-, y, jaka taśma? Tu jest y, plastelina, bo mi się to oderwało.
Żoneczka jest w domu i się wszystkiego dowie.
No, to jest takie.
O jaką kasę mu chodzi? Jesteś mu coś winien?
Twój mąż to zwykły leń.
Tak to oto wygląda.
Nie przepracował w życiu ani jednego dnia.
To jest też zestawu z L P S-ów.
Był utrzymańcem bogatych wdówek,
Takie są nawet na serio, takie drapaki dla kotków.
w której majątku teraz żyje.
No.
Dorota, nie słuchaj go, to bzdury.
A to jest łóżko duże. Miałam jeszcze jedno, ale nie wiem gdzie jest. I to jest z klocków Lego.
Proszę, możemy jechać nawet teraz. Nie jest nigdzie jeździć.
E, nie z klocków, no zwykłych z klocków takich.
Masz czas do jutra.
O, tak. Bierze się jeden, dwa, trzy tu.
Inaczej musimy do sądu. Już dawno powinienem był to zrobić.
I potem na te trzy przykładacie tu.
Myślałem, że załatwimy to po dobroci.
Raz, dwa, trzy.
Niedługo cały świat się dowie.
I wtedy macie takie super.
Skąd masz pieniądze na swoje bajeranckie życie?
Nakładacie na to na przykład papier, tak jak ja. No. Zabieram jeszcze to. I pokażę wam mój domek. O nie, odkleja się ściana. U. To było pudełko. Polecam tą firmę butów. Tak. To jest z Wiktorii, moje butki tu.
Momencik. Mogę ostrości złapać.
Co on wygadywał? Ty naprawdę nigdy nie pracowałeś?
O, takie. Za sto dziewiętnaście. Ogólnie kosztowały drożej, ale były na przecenie z Wiktorii. To jest, tak można, tak to się chyba czyta, nie wiem.
Tomek, do cholery, odpowiadaj na moje pytania.
Polecam te buty. I teraz tak.
Skończyłem studentować.
Podłogę zrobiłam z normalnej kartki, trocheczkę nierówne te panele.
Ale zanim zacząłem rozglądać się za pracą, poznałem kobietę.
I przykleiłam to.
Mieszkałam z nią.
Potem zrobiłam drugą ścianę.
Płaciła mi, żebym z nią był.
Tu jest tak, narysowane drzewko, yy, plakacik, okienko, plakat,
Ona, a potem jej koleżanka. Tak się zaczęło.
Ale przecież ty jesteś bogaty.
no ten żyrandol, to jest stoliczek ze świeczkami, okno, no i takie
Nie sądzę, żebyś to wszystko zrobił w taki sposób.
Żebym
serduszka do ozdoby.
siostrą Vincenta.
A, a to to jest światło.
Sesja wiodła. Cztery lata z nią mieszkałem.
Kolejne. Okno, światło, żyrandol, stół z jakimiś takimi rzeczami, krzesło, grzejnik
Po wypadku okazało się, że przepisała mi prawodawstwo majątku.
Czyli twoja kariera trwa od finansów, a jedno wielkie kłamstwo.
i okno. Tutaj muszę przykleić tą ścianę, bo mi odkleja się. Tu jest tak. Podstawka na kwiatki, okno takie niskie na kurtki.
A twoi rodzice, siostra, oni wiedzą?
Dla małych drzwi, dla dużych drzwi i tu kolejny żyrandol, znowu na kurtki i okno.
Łyknęli bajeczko człowieku sukcesu. Wraca z Londynu butelką, właściwie zarobione
I to się robi tak. Jak masz na takie pudełko, ściągasz pokrywkę.
Vincent nie jest twój kolega z pracy.
Tniesz sobie tu i z drugiej strony tak samo.
Nie.
To zostawiasz normalnie, bo nie, bo nie, nie, ja mi tak by
Jest bratem mojego Uważa, że najwięcej spadku
Nie wiem, co powiedzieć.
się było trudno, a tak to możesz tak. I tu kładziesz wszystkie rzeczy, które chcesz.
Właśnie zrozumiałam, że ciebie w ogóle nie znam.
Znasz.
Potem to po prostu jak chowasz, to to dajesz tak.
Kocham jakiegoś Tomka, który nie istnieje.
Chowam tam do pudełka mojego i jest ok.
Który od lat mnie okłamuje.
Dobra, to ja to może poustawiam.
Bałem się, że nie spojrzysz na mnie, ci powiem, kim byłem i za co teraz żyję.
Miałeś rację.
O.
Mój mąż jest gigolakiem. To ja harowałam jak głupia, a on w tym czasie nic nie robił?
Okej.
Nie. To jakieś szaleństwo.
No.
Jak to się stało, że się nie zorientowałam?
Szybko się to ustawia, szczególnie jak już wiesz, jaki chcesz mieć wzór do tego.
Tak byłam skupiona na własnej karierze.
No.
Tyle lat mi się udawało.
Jak chcecie więcej takich odcinków z moimi L P S-ami, to piszcie w komentarzach.
Ten cholerny Vincent mi się wszystko zepsuł. Przez całe lata nie utrzymywał ze mną żadnych relacji.
Ja serio lubię czytać wasze komentarze.
Usiedział gdzieś w R P A.
Znaczy się jeszcze nie pisaliście mi żadnych komentarzy, ale L P S-y powstawiam tu tak o,
Nawet nie wiedział, że zginęła. Potem nagle się odezwał i zaczął sępić ode mnie kasę.
Dorota nocowała u rodziców.
poukładam.
Nie powiedziała im jednak o kłopotach swoich kłótni z mężem.
Jajko damy tutaj. W sumie
Następnego dnia zwierzyła się przyjaciółce. Zamiast do pracy chodził do kina, na siłownię albo do kawiarni.
w jajku nic nie ma. Ojojoj. O.
Czasami chodził na jakieś kursy, otwarte wykłady.
Tu dam, bo tutaj będzie ok.
Albo zwyczajnie siedział w domu. Jak on facet mógłbym pracować?
W sumie tego konika mogę, albo nie dam.
Nie odzywał się do niej? Najwyraźniej nie.
Czasem konik po prostu nie chce ze mną współpracować właśnie i tak się dzieje.
Nie sprawiał wrażenia nieszczęśliwego ani niespełnionego. Jego rodzina naprawdę o nim wiedziała? Nie.
Przed nimi nie wiadomo kogo, a oni byli wpatrzeni długo jego obraz.
No.
Teraz wpletę będą zdziwieni.
Poukładałam prawie wszystkie. Brakuje mi... A nie, to wszystkie. I, to, i tak właśnie wygląda domek dla L P S-ów i moje piękne L P S-y.
Ciekawe, czy mi w ogóle odpowie. Teraz już wie, skąd mam czas na gotowanie obiadków i porządki.
Wam ostatni raz pokażę.
Stworzoną kłamcę i nieroba. W dodatku męskiej prostytutki. Nie mów tak. Nie pracował w burdelu ani przy szosie. Skoro był z tą Elą parę lat, to myślę, że ją lubił, a nawet w jakiś sposób kochał.
Wow.
Przecież, patrząc na to, co mówisz, wiele związków można by nazwać
No, to tyle jak na dzisiejszy dzień.
Najbardziej boli mnie, że kłamał.
Życzę Wam miłego dnia i widzimy się w następnym odcinku.
Wierzyłam w jego wszystkie bajeczki. Wmówił mi, że kiedyś był pracoholikiem, ale zrozumiał swój błąd i teraz wydziela życie prywatne od zawodowego.
Jeśli będzie co najmniej pięć łapek, jeżeli będzie pięć łapek w górę, robię kolejny odcineczek z L P S-ami.
Tłumaczył, dlaczego nie zarobił w firmie.
Tylko napiszcie mi po prostu wtedy w komentarzu, jaki, jaki odcineczek chcecie zobaczyć z L P S-ami.
Rozumiem, że takiej konsoli ciężko ci wybaczyć. Gdybyś wiedział,
Pa!